Siemano, witam was na giełdzie minerałów i kupię sobie ten meteoryt. Muszę mieć meteoryt.
Są lepsze kamienie, co nie?
No, ja mam w ogródku ładniejsze. Nie mam ogródka.
Wow.
Superowe są. Gej. Gej.
Czemu ja?
Kupiłam meteoryt
To ładny, ładny.
i turmalin zielony.
Ile Magda ma turmalinów?
Dużo.
Dużo. Uwielbiam turmaliny. To są jedne z moich ulubionych kamieni.
Ja wiem. 400 zł. Takie fajne, to jest takie małą dziurę ma.
To jest lepsze.
O, patrz. Raczki. Tak się nazywały te cukierki?
Co?
No
Jezu, weź. Nie.
one były takie niedobre. Ale dokładnie tak wyglądały.
Ziom. Patrz.
Myślałem, że to kaczka.
Gdzie? A tu jesteście.
Patrzę.
Grzybunie, zobacz.
Jak kupujemy takie, co nie?
Co?
Kupujemy te mudringi.
O tak.
O.
Ua, ua.
Czemu mi? Podoba ci się? <gasps> Oh my gosh! Oh my god!
Patrzcie. Chciałbym pamiętać, jak to się nazywa, jednakże nie pamiętam.
Zelenit. Ja pamiętam.
Okej. Tak.
Super. Wiesz co? Zjadłabym to.
No, wygląda jak taka galaretka. Niby dużo, ale na taką wystawę jest trochę gówno.
Jak ci się podoba?
Bardzo mi się podoba, ale szukam stanowisk, które mają dużo okazów.
Magda jak nagrywa, to robi taki dziwny akcent.
Nie takich typowo właśnie <laughs> wypolerowanych kamieni, tylko okazów.
Co znalazłaś?
Rodochrozyt fajny, ale to było pana.
Nie. No pokaż.
No nie pokażę teraz, bo zabrał.
Można wziąć?
No to on chce kupić.
Ale żal.
O.
Aha, o nie, ale chamstwo.
No.
Chamstwo. Ale mi włosy stoją.
No. Nie, bo <laughs>
Bo ty masz takich zniszczonych. Ubierz się w to.
Ok.
Wow. To wygląda jak... Nie wiem w sumie jak to.
Jak jaskinia. Idziemy jeść, ale trzeba mieć jedzenie.
No. To po jedzenie też pójdziemy. To chyba coś dają.
Pójdziemy do Maka.
Pójdziemy do Maka.
Tak, i zjemy na tym talerzu, Magda.
Ale zapachniało jak w lukach.
No, dosłownie.
No ja mówię cały czas to pachnie jak w Lukach, jak na wejściu było.
Wcale nie, ale płyty.
Sorry, muszę się przyzwyczaiłem do tego zapachu.
Ktoś tak się popatrzył.
Tu Maka zgnieciemy. Będziemy jeść, no. Patrz, jest gong.
Nie umiem tego używać. Magda wygląda jak menel.
Magda byłoby na filmie, że Magda jest menelem.
Bo jest menelem.
No jest.
Powtórzmy to.
Stawia tarota.
Co?
Pani tam stawia tarota.
Co powiesz ciekawego? Jak ci się podoba?
Znaczy, nie mam za bardzo opinii, ale no ładnie jest.
Pierwszy raz tu jesteś.
No to prawda. Nie z własnej woli jednak.
Jest bardzo fajnie, patrzcie to.
Nie no, ładnie jest.
Ładnie, ładnie, przyznał to, przyznał.
No ładnie, ładnie. Ale fajne.
Co was tak podnieca?
Patrz, żaba.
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 Co to?
To też żaba. Jezus Maria, nie.
Rozwalił się jak żaba na liściu.
O, Magda. Masz takie lampki.
Daj
W ogóle dynie jakie słodkie.
No to jest są kubki jeszcze.
Teraz święta się No, fajne, nie?
No.
Ja tak chcę takie.
Ja chcę te lampki, ale wygląda jak różaniec.
Nie mów tak.
<laughs> Jest tu żaba?
Można. Jest.
Ale fajna.
Ja jestem niebowzięta.
No i...
Tak.
Ty, Magda 3 tygodnie hajs zbierała i teraz nic nie kupuje.
No to ona szuka okazu.
Ja wiem, ale ona nic nie znajdzie, ja ją powiem. Kryształowa kula.
Kula mocy.
Magda by kupiła taką i ją upuściła.
Kula mocy. Ale nie pamiętasz, były takie...
Patrz piramidkę.
Telefon, bo spotkałam pana, który prowadzi Instagrama Miłodzieło. Zapraszam.
No tak, będzie zdjęcie jeszcze.
<laughs>
Będzie zdjęcie jeszcze z nim.
Po jak ja mam długie nogi. A ty pokaż. A mam długie nogi.
No.
<laughs>
<laughs> Czego to jest akurat?
Jakie śliczne. Bum, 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 bum.
Wszystko pokażę jak owoce.
Jestem pewna, że on będzie robił relację na Instagrama, bo ja na niego wpadłam i tak mówię, przepraszam, przepraszam. I on się tak do mnie odwraca, ja... <laughs>
Co tam bierzesz? Bizmut?
No. Biorę bizmut. Taki o.
Lubię tę piosenkę.
Witam.
Dzień dobry. Magda nie jest ciekawa, ciebie będę nagrywać.
Nic nie było. Nie, dziękuję. Ja mam RODO, RODO.
<laughs> Ok.
Widzisz, jak mi się ręce trzęsą?
Widziałem. <laughs>
To cały czas po spotkaniu z nim. To mnie tak wstrząsnęło.
Mhm.
Ciężkie emocje.
No.
Jak na grzybach. O, tak.
Ryba.
Łyba. Łyba. Palec.
Łyba. Wieprzowina.
Co?
Wieprzowina. Wszystkie są ładne.
No.
Są takie malutkie. No. Co?
Ja sobie spakuję, tak?
Co? Ile?
Ile? Magda kupuje wieprzowinę.
Magda, co kupiłaś?
Wieprzowinę.
Rozachrazy.
Wieprzowinę miałaś powiedzieć.
Kupię sobie kulkę jeszcze. Dwie kulki se kupię.
Kulki ładne. Jest.
O, ta jest fajna, ciekawa. Karneolowa.
Karneol i kwarc różowy.
Tak, bym poprosiła.
Tak wiesz, tu jest nasza najnowsza kolekcja mięsa. Szkoda, że to nie wygląda na filmie tak dobrze.
Masz boczek.
O. <laughs>
To różowe to jest kobaltokalcyt i kobaltodolomit, czyli ruda kobaltu z królewskich kopalni kobaltu i srebra w Błazer na Saharze.
Aha. O.
Dobrze karmią.
Polski kamień.
No, polski kamień. Patrz, to jest żelazo.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Proszę nie.
Żelazo, żelazo, żelazo. Tasemka. Do włosów.
No. Platujesz sobie i potem obcinasz, bo nie idzie tego wyjąć.
Tak, obcinasz całe włosy.
<laughs> Głowę obcinasz. <laughs> Mamo, nie mogę wyjąć z włosów. Daj tu szyję. Na kamerę tak nie wpływa.
Ale gówno.
W ogóle to na kamerę nie wpływa.
Fajne. Świeci się. Zobacz.
Świeci się.
Świeci.
Magda wchodzi w interakcję z człowiekiem. Magda przepycha się przez ludzi, bo jest chamska i niemiła.
Interakcja z kamieniami.
Dużo wiedzą, ale nie ma...
Takie życie. Pewnie...
Ja będę jubilerem.
To też będzie handlarzem kamieni, tylko będzie drożej sprzedawać.
Ale masz długi nos.
Zeza dostanę, jak tak zrobisz. Oczy mnie bolą.
Patrz, jak mi 5 zyla dał.
<laughs>